Hejka, witajcie. Zrobiłem już filmik na temat, w jaką metodę iść, jaką metodą spawać, żeby dobrze zarabiać. Dzisiaj chciałbym zrobić filmik na temat tego, w jakiego rodzaju pracy spawacze zarabiają najlepiej. Jakie czynności, właśnie do jakiej firmy się kierować, co robić, żeby zarabiać lepiej. Bo takie pytanie kiedyś ktoś mi zadał, czy przy spawaniu barierek, czy przy spawaniu pociągów, jakichś wiaduktów. Więc dzisiaj krok po kroku chciałbym Wam właśnie przedstawić od tych najmniej opłacalnych, gdzie płacą najmniej, do tych po kolei, co najlepiej płacą. Na sam początek, wiadomo, jako spawacz początkujący, no ciężko macie, żeby wybrać odpowiednią pracę, żeby znaleźć pracę, gdzie będziecie naprawdę dobrze zarabiać. Wiadomo, że trzeba nabrać doświadczenia, umiejętności i przede wszystkim im więcej papierów, tym lepiej. Już to wielokrotnie powtarzałem. Aczkolwiek najgorzej opłacalne, miejsca, w których najgorzej płacą, to przeważnie są firmy, które spawają właśnie jakieś płoty, bramy, czy też nawet kominki. W takich zakładach nie zarobicie za wiele, ponieważ umiejętności do spawania takich rzeczy nie potrzeba Bóg wie jakich. Ktoś kiedyś powiedział, że pracował tam właśnie na takich kominkach, gdzie jak przychodzili nowi, to mieli problemy. Nie ze względu na to, że oni na przykład nie umieli spawać, tylko nie wiedzieli, jak spawać dany materiał, bo to były najgorsze jego rodzaju materiały, blachy, które pod wpływem temperatury rozwarstwiały się, później to ciekło, więc to nie chodzi o to. Nie trzeba naprawdę być dobrym spawaczem, jeżeli macie odpowiednie materiały i odpowiednie narzędzia do danej pracy. I wiadomo, jak już są cwaniaki, co wiele lat pracują na danym stanowisku, to oni wam powiedzą, że ty nie umiesz spawać.
Więc na to nie zwracamy uwagi. Te prace uważam, że są, nie uważam, tylko tak jest naprawdę, najmniej zarobkowe. I bo takie bramy, albo nawet słyszałem, że szukają spawacza, nawet to nie jest, dla mnie to nawet nie jest, nie można powiedzieć, że to jest praca dla spawacza do łapania tych prętów, które idą jako zbrojenie pod konstrukcję, prawda? Wylewają jakieś słupy, jakieś wylewki i ktoś po prostu musi poszczepiać, zamiast związywać to drucikami, to po prostu to heftują. To nawet nie można powiedzieć, że to jest praca dla spawacza, bo to jest praca taka dla każdego. Po prostu poklikać, połapać każdy umie. Ale poszukują, są w ofertach, że to są prace dla spawaczy. Tam też nie będą Wam za wiele płacić. Zapłacą najmniej, ile to jest możliwe. Chociaż w Holandii, słuchajcie, kiedyś widziałem takie ogłoszenie, że płacili nawet 12 euro na rękę za właśnie szczepianie tej całej siatki, która przychodzi właśnie do wylewki. Więc nie było to wcale tak mało na to, ile trzeba od siebie dać, bo nawet nie trzeba było żadnych certyfikatów, aczkolwiek chyba wymagali VCA, bo to była praca na budowie, więc VCA, jeżeli ktoś nie wie, to są takie uprawnienia, to jest takie szkolenie BHP, które jest ważne, ten certyfikat jest 10 lat i możecie dzięki temu certyfikatowi pracować praktycznie wszędzie w Holandii. Już kiedyś zrobiłem na temat tego filmik, ale nie wiem, czy ktoś z Was to oglądał. Bardzo mała oglądalność tego filmiku, nikogo to nie interesowało. Jeżeli ktoś by z chęcią, jeżeli ktoś by chciał obejrzeć ten filmik, napiszcie w komentarzu, link wrzucę pod... No, wrzucę Wam link, żebyście mogli sobie obejrzeć. Więc zaczęliśmy od samego początku. To są najgorzej opłacane prace spawalnicze, jakie mogą być. Oczywiście tak samo wygląda to, nie patrząc nawet na pracę, ale w takich małych zakładach, takich, gdzie jest szef i 5 pracowników, tam też nie zarobicie zbyt wiele, nawet jeżeli będą robić jakieś poważniejsze rzeczy. Często nie robią poważniejszych rzeczy i często ten właściciel, który prowadzi taki zakład, taki warsztat, nie ma też pojęcia o spawaniu i nie wie, że naprawdę dobry spawacz powinien być ceniony. Ale to nie o to tutaj chodzi. Lecimy dalej. Słuchajcie, to mówię, najgorsze co może być, najmniej opłacane. Dla początkujących spawaczy spawanie barierek. Może troszeczkę, żeby się troszeczkę nauczyć rysunku i i jakiś tam podstaw spawania, bo naprawdę spawanie barierek czy jakichś płotów, to naprawdę są podstawy podstaw. To naprawdę jest najniższe, co może być i praktycznie biorą tam każdego. Jeżeli planujecie się rozwijać, w ogóle nie polecam, żebyście szli robić coś takiego. Bramy ogrodzenia. No chyba że planujecie w przyszłości otworzyć swój warsztat, gdzie będziecie właśnie coś podobnego robić, to warto jest zatrudnić się, zobaczyć, jak to wygląda. Nie tylko w jednej firmie, tylko w kilku różnych, zobaczyć, jak każda firma to robi. Często mówię, są to ludzie bez doświadczenia, którzy nie mają pojęcia, jak to naprawdę wygląda. Gdzieś po prostu w głowie sobie wymyślili, będą robić ogrodzenia i robią. Następną rzeczą słyszałem. Mówią, że dobrze na tym się zarabia. Ja pracowałem za granicą, oczywiście w tym, dlatego mogę Wam powiedzieć, spawanie naczep samochodowych. Powiem Wam, że dla mnie to była trauma, to był po prostu, to było naprawdę coś niesamowicie, no, nie podobała mi się strasznie ta robota. Ja nie zarabiałem tak źle, bo wtedy miałem 14 funtów, ale ludzie, którzy tam pracowali na kontraktach, dostawali 6,50. Słuchajcie, 6 funtów 50 na godzinę, gdzie tygodniowo oni zarabiali po 300, jak dostali premię, bo tam właśnie premie były, to słuchajcie, po 300 coś funtów tygodniowo, gdzie my mieliśmy ponad 500 przy naszej stawce, więc wiem, że właśnie w takich zakładach często nie płacili zbyt dużo, aczkolwiek w Polsce jest firma, która się nazywa Wielton. Z Wielunia taka firma, to jest jedna z największych teraz firm w Europie. I słyszałem, że tam zarabiałem zaś dobrze, ale to jest praca akordowa. I właśnie teraz, przekładając akord na pieniądze, czy to naprawdę dobrze opłacana praca? Jest przede wszystkim tak samo. Jakość tych spoin, jakość tego produktu wcale nie jest jakaś taka super wielka. Tam się nie nauczycie za bardzo spawać. Na chwilę można zobaczyć. Dla mnie to był kołchoz. Ja niestety musiałem spędzić tam 7 miesięcy, bo pod koniec roku przyjęłem się. Chyba pojechałem we wrześniu, a to było w Irlandii, więc stwierdziłem, że już do końca roku muszę i tak, bo to był właśnie taki martwy sezon się zaczynał. Po miesiącu, gdzie stwierdziłem, że jednak muszę uciekać, to już był listopad czy październik, gdzie no ciężko było cokolwiek znaleźć i tak do marca musiałem wytrzymać.
Niezbyt dobrze pamiętam te czasy. I tak jak mówię, zarobki, jeżeli pracowaliśmy przez biuro, to mieliśmy w miarę te zarobki, ale ci, co pracowali właśnie na kontraktach, nie zarabiali dobrze. I z tego, co wiem, gdziekolwiek właśnie taka robota jest na te naczepy, nie płacą zbyt dobrze. Nie płacą zbyt dobrze. Następna już tak troszeczkę lepiej płatna robota to będzie na konstrukcjach. Słuchajcie, fajna sprawa, warto jest, tam już płacą troszkę lepiej, bo już wymagane są troszkę lepsze umiejętności. Ludzie, którzy robili na konstrukcjach, wiedzą, że jest i dużo, dużo spawania, nie pod badanie, ale też są rzeczy, które są pod badanie, jakieś styki, łączenia na hebach czy na blachach. Już można się fajnie troszeczkę nauczyć i pieniążki już są dużo lepsze właśnie niż w tych poprzednich pracach, które mówiłem, bo wiadomo, umiejętności są potrzebne dużo, dużo lepsze. Wiadomo, konstrukcja konstrukcji nierówna. Są też firmy, które robią jakieś małe konstrukcje, nic nieznaczące. Dla niektórych zrobienie szklarni to już jest konstrukcja. To jest też zaliczamy do tych pierwszych, najgorszych właśnie robót, gdzie najmniej właśnie płacą. Jeżeli robią takie szklarnie, balkony, to też Wam nie zapłacą za wiele. Konstrukcja dla mnie to już jest coś takiego, że może konstrukcje hali, czy jakieś małe suwniczki. Wiadomo, jeżeli będziecie już w innym przemyśle robić konstrukcje już większe, bardziej takie precyzyjne, to te pieniądze w miarę właśnie trudności wykonania pracy powinny iść do góry. Tak to z mojego punktu widzenia wygląda, tak zawsze było. Tam, gdzie pracowałem w tych zakładach, to widziałem właśnie specyfika pracy. Jeżeli było już większe konstrukcje, trzeba było jakąś, nie wiem, jakąś wielką suwnicę zrobić, jakąś wywrotnicę do wagonów, czy jakiś taśmociąg wielki, <clears throat> maszynę górniczą, czy maszynę jakąś większą do jakiegoś specjalnego przeznaczenia. Tam już płacili lepiej. Jeszcze wracając do tych słabo opłacanych firm, to na maszynach rolniczych też nie zarobicie zbyt wiele. To też jest gówniana robota. Niewiele właśnie spawania takiego precyzyjnego, byle po prostu coś tam pospawać. Tak jak wiecie, do rolnictwa nikt tam nie ogląda, to i tak wszystko idzie w zboże, czy w gnój, czy gdziekolwiek, więc tam też nie będziecie zarabiać zbyt dużo pieniędzy. Konstrukcja to jest pierwsze miejsce, gdzie powinniście się udać, żeby zacząć zarabiać, a przede wszystkim nabrać umiejętności. Oj, rozpędziłem się. Słuchajcie, teraz czekajcie, napiję się. <laughs> Następna to już poziom wyżej. Rafinerie, różne chemiczne zakłady, gdzie jakość musi być naprawdę wysoka. Tam naprawdę zaczynają już się dobre pieniądze. Jeżeli, wiadomo, trzeba na rafinerii pospawać rurociąg, potrzeba naprawdę dobrego spawacza, który spawa i w TIG-u, i w elektrodzie, i elektrodą, który naprawdę spawa pod badania, ultradźwięki, rentgeny. Taka osoba już będzie naprawdę zarabiać dobrze. Warto właśnie kształcić się w tym kierunku, żeby móc w przyszłości spawać, czy jakaś spożywka, tam jest też wszystko ze stali nierdzewnej, te rury w tych fabrykach muszą być też idealnie pospawane, tak samo pod badania. Umiejętności często właśnie potrzebne są, żeby pospawać rurę w każdej pozycji, HL045 czy w jakiejś innej pozycji, tak, bo te rury wiadomo jak idą, to są w różnych kierunkach. Często na lusterko ludzie muszą spawać, właśnie potrzebują takich, co umią na lusterko. To jest ciężki orzech do zgryzienia. Kiedyś Wam pokażę, jak najłatwiej się nauczyć na lusterku. Ja swego czasu umiałem czasami pospawać. Nie spawałem nigdy rur na lusterko, ale jakąś blachę z tyłu, czy jakiegoś heba, jak trzeba było z tyłu kawałek przejechać, nie było problemu. Wielowarstwową siódemkę chyba najwięcej zrobiłem na lusterko. No, szału nie było. Czwórka jeszcze mi idzie, czwórka, piątka w miarę pójdzie, trójeczka na jeden ściek w miarę pójdzie. Nie robiłem tego systematycznie, bardzo rzadko trzeba było spawać w moim zakładzie na lusterko. Czasami trzeba było na przykład kołnierz pospawać, gdzie nie dało się głowy wsadzić, trzeba było po prostu rękę zawinąć i pospawać fazę i na to zrobić napoinę, na tą fazę. Odbiegam od tematu. Rafinerie, jakieś zakłady chemiczne, spożywcze, tam już znowuż idą zarobki do góry. Warto się właśnie kształcić w tym kierunku. Następna kwestia, następny zakład, gdzie już też można podobne pieniądze się zarabia, co właśnie na tych petrochemiach, na tych rafineriach. To są projekty offshore'owe. Wszystkie projekty związane z ropą. Zbiorniki, tankowce, platformy, wszystko, co będzie pracować dla właśnie takich spółek, które są w tym biznesie.
I myślę, że na sam koniec najbardziej opłacalny, najbardziej zarobkowe miejsce, najbardziej zarobkowy spawacz to będzie spawacz, wiadomo, podwodny. Ci ludzie zarabiają naprawdę dobrze. To są bardzo ciężkie warunki. Żeby można było spawać jako spawacz podwodny, jak już kiedyś powiedziałem, trzeba być naprawdę świetnej kondycji zdrowotnej, mieć niesamowite umiejętności, kursy płetwonurka, kursy spawania. No to jest naprawdę ciężki orzech do zgryzienia i tacy ludzie na pewno najwięcej zarabiają. Chyba nie ma żadnego innego spawacza, który by zarabiał takie pieniądze jak oni. Owszem, zdarzają się, że potrzebują spawaczy, którzy spawają naprawdę jakieś przeróżne stopy, czy jakieś tam dupleks, super dupleks. Są ludzie, którzy nie potrafią, a są ludzie właśnie stworzeni do spawania takich precyzyjnych rzeczy. Oni też dobrze zarabiają, ale spawanie pod wodą to jest najbardziej opłacalna profesja, jaka może być właśnie w naszej branży. Niewielu ludzi jest w stanie po prostu dojść tak daleko. To nie jest tak, bo ktoś ostatnio nawet do mnie napisał, że chciałby takim zostać spawaczem podwodnym. Ale czy ktoś kiedykolwiek się zastanawiał, jaka to jest ciężka droga? To nie jest tak, robisz i jesteś spawaczem, bo zostać normalnym spawaczem jest dosyć szybko, bo idziesz na ten kurs, robisz, możesz się zatrudnić i po roku, po półtorej masz już praktyczne już jakieś umiejętności, które możesz dalej rozwijać. Jako spawacz podwodny, samo zrobienie tych wszystkich trzech poziomów płetwonurka, później te poziomy spawania pod wodą, później szkolenia, które dodatkowo kosztują, to są ogromne pieniądze. Słuchajcie, tylko żeby po prostu pracować na platformie, trzeba wydać jakieś 10-20 tysięcy złotych, żeby mieć możliwość pojechania tam. Do tego jakieś dodatkowe inne szkolenia. Tego jest mnóstwo. Ludzie nawet się nie zdają sobie sprawy, że to kosztuje kupę pieniędzy, zanim tam się dostaniecie. A z własnej kieszeni to wszystko wyłożyć na dzień dzisiejszy. Ma ktoś z Was? Ma ktoś z Was luźne? Nie wiem, 50 tysięcy luźne, żeby to zrobić? No nie. Można oczywiście, ale to wszystko trwa czas. A ten czas dopiero później jest wynagradzany. I nie dziwię się, że ci Spawacze zarabiają naprawdę duże pieniądze, bo na początek musieli też zainwestować. Są też firmy, które pomagają, ale to już jest garstka tych firm. Naprawdę ciężko jest w ogóle znaleźć firmę, która Wam zasponsoruje to wszystko. Bo jaki jest sens wydać na kogoś kupę pieniędzy, nie będąc pewnym, że on będzie dla nich pracował, bo dostanie gdzieś po prostu lepszą ofertę. Więc wolą firmy mieć osobę, która już jest gotowa, z certyfikatami, z doświadczeniem, tak jak Wam kiedyś powiedziałem, najlepiej, żeby miała 20 lat i 10 lat doświadczenia. Takie to śmieszne, ale tak to troszeczkę wygląda. Więc gotowy produkt. Wszystkie firmy już dzisiaj czekają na gotowy produkt. Coraz bardziej firmy zaczynają myśleć, że nie warto jest inwestować w tego pracownika, że lepiej pozyskać już gotowego pracownika. Nie musi być z tego kraju właśnie, tak jak tutaj w Holandii. Po co mamy płacić Holendrowi, jak możemy sobie z Polski wziąć gościa, który już będzie miał wszystko doświadczenie i będzie robił im robotę, albo jak już będzie za drogi ten Polak, to może weźmiemy z Rumunii albo z Bułgarii, bo oni troszeczkę są tańsi. I to tak ten świat teraz wygląda. Nie chce nikt wziąć tego pracownika, przyuczyć go, dać mu godne pieniądze, żeby on dla niego pracował. Najlepiej właśnie na łatwiznę. I mam nadzieję, że zastanowicie się nad tym, w jakim kierunku chcecie iść. Co w ogóle chcecie od tego życia, co chcecie spawać, jak wysoko chcecie zajść, czy chcecie być top of the top, czy chcecie być takim normalnym, zwykłym spawaczem, a może chcecie zacząć robić coś na własnej działalności. Warto jest z kimś porozmawiać, warto jest zaciągnąć jakieś porady od kogoś. Śmiało możecie tutaj napisać do mnie na grzegorzgroń3@gmail.com. Napiszcie do mnie, zacznijcie współpracę, może sami dzięki temu, że porozmawiacie ze mną, dojdziemy do takiego wniosku, że co jest dla Was, czy chcecie iść naprawdę tak daleko, czy może po prostu troszeczkę w innym kierunku. Mam nadzieję, że ten odcinek przydał się komuś dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie się zastanawiać, nie będziecie już się tak zastanawiać, gdzie, w którą stronę iść. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.
Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!